I uważam, tak, przepraszam, może to jest młodzieńcza buta, uważam, że źle pan szuka, ponieważ sądzę, i to jest moja opinia, proszę mnie poprawić, że Boga powinien pan szukać u Boga, nie u ludzi. I Duch Panu to objawi, bo każdy, kto szuka, odnajdzie, tak? Szukajcie, a znajdziecie. Jeżeli Bóg jest pańskim ojcem, wręczy panu chleb, rybę to jest, <laughs> nie węża. I chciałem przeczytać na końcu tylko jedną, jeden tutaj werset, jest to Ewangelia według świętego Mateusza, która jakby ma pokazać mój pogląd na wiarę, że to nie musi być spójne we wszystkich dogmatach. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty. Bo gdzie jest dwóch lub trzech, bo gdzie dwóch lub trzech jest zebranych w moje imię, tam jestem wśród nich. Czy taka odpowiedź na pytanie na temat tej debaty pana zadowala?
Ja bym miał inne pytanie do ciebie, jeśli mógłbym. Jak, jak długo jesteś chrześcijaninem?
Oczywiście, słucham. No oczywiście, że niedługo. Mam dziewiętnaście lat.
No ale powiedz, jak długo jesteś chrześcijaninem?
Nie potrafię określić jednoznacznego momentu. To nie było tak, że nastąpiło na mnie... Duch Święty oddziaływał na mnie przez jakiś czas. Zacząłem studiować Biblię w wieku dziewięciu lat i mogę powiedzieć, że w wieku dziewięciu lat nie pojmowałem tego zupełnie. Od niedawna tak naprawdę dopiero, um, nie, nie pamiętam, od roku może, tę Biblię mam wrażenie, że bardziej rozumiem i podejrzewam, że przez całe moje życie tych momentów, w których będę ją bardziej rozumiał, będzie jeszcze setka.
To ja bym tak, tak odpowiedział może na, na to pytanie, czy na tę uwagę, nawiązując do swoich doświadczeń. Kiedy ja byłem na drugim roku chrześcijaństwa, to też mi się wydawało, że im więcej poznaję, tym bardziej się zbliżam do rozwiązań tych problemów, które mam dzisiaj. Ale z czasem zauważyłem, że im dłużej chrześcijaństwo poznaję, tym ja się oddalam od rozwiązania tych problemów. Oczywiście pojawiały się pewne rozwiązania, pewne hipotezy, pewne pomysły, natomiast poznając coraz więcej, zdawałem sobie sprawę, że kryteriów, rzeczy ważnych, rzeczy istotnych, źródeł, opinii, autorytetów jest coraz więcej i przestrzeń wątpliwości się rozszerza, a nie się zawęża. Nie chciałbym być złym prorokiem, ale wydaje mi się, że wszystko przed tobą. I jeżeli odsyłasz mnie do Boga w poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie o Boga, no to ja ciebie proszę, jeżeli mówisz, że nie u ludzi, nie u Boga, to ja powtarzam to pytanie do Bogdana, powtarzam do ciebie. Czyli gdzie? Czyli w jaki sposób? I jak sobie poradzić z tym, że ci ludzie mi mówią, że oni reprezentują Boga, a mówią różne rzeczy. Prawda? Także, także jeżeli, ma, jeżeli masz przekonanie, że jesteś w stanie mi pomóc w tym momencie, w, który, w którym jesteś, mnie w tym momencie, w którym ja jestem, jestem pierwszy chętny, żeby się od ciebie dowiedzieć, jak do tego Boga dotrzeć i się od Niego dowiedzieć, co On ma do mnie do powiedzenia.